Tak.
Y, B T Mini na początek od Midlanda. Każdy chyba miał kiedyś styczność z Midlandem, y, czyli potentatem, jeżeli chodzi o C B Radia. Co my...
Natomiast interkomy nie mają nic wspólnego z C B radiami, to jest zupełnie inna technologia. Tak, jadą sobie na fali swojej marki.
Tak.
Takie małe, małe takie.
<laughs> A w takim dużym pudle.
Takie pudło wielkie, po co?
Dobra, y, co my mamy za funkcję w tym?
To jest najprostszy interkom. Zapewnia komunikację dwóm użytkownikom na dystansie do dwustu metrów według papierków, tak, w praktyce przyjmijmy do stu.
Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że interkom bardziej dla y, kierowcy i pasażera niż dla y, dwóch motocyklistów, bo utrzymać stale sto metrów obok siebie będzie, no, będzie ciężko.
Będzie ciężko.
Y,
Ale są dwa mikrofony, także można sobie zamontować do kasku otwartego albo integralnego, także to też jest wygoda.
też jest plus, rzeczywiście. E,
Ten interkom ma jeszcze redukcję szumów, tak, i yy,
dwa kanały.
dwa kanały.
Czyli możemy sobie bez problemu połączyć dwa telefony, pasażera telefon albo nawigację i telefon.
I zapewnia wodoodporność, tak.
Tak, dokładnie.
Bez indeksu, ale podstawowe.
Proste. Prosto, łatwo i przyjemnie.
Dokładnie.
Następny, panowie, jaki wybieracie?
Tak. Wybieramy y, teraz y, trzy S A.
trzy S.
O, rachciach, proszę.
Zaraz te opakowania będą w puzzlach.
Mo- może importerzy się nie pogniewają, jak takie będziemy za siebie. Y, bardzo podobne urządzenie, śmiało można powiedzieć. Y, to, czym się chwali producent, to na pewno jest A...
Kompaktowość jego przede wszystkim, tak, bo ono jest dużo, gabarytnie jest dużo mniejsze.
No, kompaktowość, tak. To...
Mistrzostwo świata. To jest po prostu miniaturyzacja na maksa. Jeżeli chcecie mieć interkom, który w momencie uderzenia o kask nawet no nie powinien wam zrobić krzywdy, to ten, to ten interkom chyba jest ekstremalny pod tym względem.
Interkom bez interkomu, można by powiedzieć, tak? <laughs> E, oferuje nam podobne parametry, tak?
Y, natomiast, no tak, jeden minus, bo przez to, że tu mamy tak małe urządzenie, oni resztę upchnęli w słuchawkach, więc te słuchawki są dość grube, więc sprawdźcie, zanim wpakujecie do swojego kasku po prostu.
Czy się zmieści?
Czy się zmieści.
Czy się zmieści?
Natomiast teoretycznie oferuje nam także dwieście metrów zasięgu. E, Bluetooth w wersji trzy zero z protokołem A dwa D P, czyli możemy sobie stereofonicznie posłuchać już muzyki. I osiem godzin pracy na jednym ładowaniu, tak?
Tak.
Czyli osiem godzin możemy sobie słuchać muzyki lub, lub rozmawiać.
To właściwie do utraty przyjemności, bo nie każdy wytrzyma osiem godzin w siodle, kurde.
Dobra.
Nie?
No, ale możesz sobie zawsze położyć się w kasku na kanapie i słuchać muzyki, nie?
Albo nie ładować codziennie.
Bo nie ładować codziennie.
Dobra. E, Krzysiu, ułożymy to ładnie później.
Nie nadążam, nie nadążam.
I jedyny e, tak naprawdę zawodnik, którego mamy z Chin, prosto z Chin przyjechał, inni niestety polegli ze względu na koronawirus. To, co udało nam się wyrwać, to przede wszystkim freet com w wersji V trzy, podobno tak jak jest napisane na opakowaniu, w wersji z najniższym zasięgiem, czyli producent deklaruje, że jest to pięćset metrów, ale przechodząc do konkretów, konferencja, tak, więc tutaj już rzeczywiście jest bardziej.
Już trzech użytkowników możemy połączyć, tak? Czyli już jedną osobę więcej. E, urządzenie też ma wbudowane już radio i też zapewnia nam protokół A dwa D P.
Fascynuje mnie wyświetlacz. Po co, kurczę, w miejscu, w którym nigdy go nie zobaczysz na kasku jest wyświetlacz?
Wyświetlacz to... Żeby motocykliści...
A wiesz po co? No. Bo mogą.
Bo wyświetlacze są tanie i ładne. <laughs>
<laughs> Okej. No dobra, ale z rzeczy, które są fajne w tym urządzeniu, to jest to, że po pierwsze jest tani, po drugie, jeśli rzeczywiście te drogie zestawy potrafią łączyć się z systemem innej maści, klasy, rasy, ojca, matki, to taki tani system dla osoby, którą kochasz i ona jedzie z tyłu na kanapie, może po prostu być ekonomicznie uzasadniony i będzie się łączył jako słuchawka, tak? W sensie jako telefon i...
Jeżeli, jeżeli jeździ, jeździ okazjonalnie raz na, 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 na dwa miesiące, tak, no to ma to sensowne uzasadnienie ekonomiczne.
<laughs> Dobra, czyli
I to chyba by było na, na tyle, chyba że jeszcze zdążymy w tym odcinku powiedzieć o crossoverach.
myślę, że zdążymy.
No to ciach.
No to lu, kaczki na wodę. Słuchajcie, jakby przed tymi bardziej zaawansowanymi interkomami zrobiliśmy taki trochę pomiędzy grupę, bo nie pasowało nam ani do tych najtańszych, najprostszych, ani do tych bardziej zaawansowanych. Mamy tutaj dwóch pretendentów o koronę tej klasy. Mianowicie mamy zestaw dedykowany n-coma do kasków Nolana oraz mamy interkom S M H dziesięć od Seny. Chyba opowiemy o nich po prostu za jednym zamachem, można powiedzieć, bo są bardzo podobne.
Ponieważ są bardzo podobne.
Dodatkowo Sena
O, wow. To zrobiłem ładnie.
Od razu wypakowałeś.
wywrotowo. Dodatkowo Sena produkuje, z tego co nam wiadomo, podzespoły albo cały interkom dla n-coma, dla Nolana.
Ja to umiem. Na pewno mieszają w tym palce, bo pilot, który można dokupić do n-coma, jest, yy, nazywa się Sena. Coś tam.
Okej, czyli to musi być, musi być to.
Jest blisko gdzieś.
Co my tutaj mamy?
Cóż, mamy urządzenia, które już zapewniają nam teoretycznie konferencję czteroosobową, tak, czyli jeszcze jedną os- osobę więcej. Natomiast są na tyle proste, że oparte są o Bluetooth w wersji trzy zero.
Z protokołem A dwa D P, żeby nie było, czyli stereofonicznie sobie posłuchamy. osiem godzin pracy i zasięg do dziewięciuset metrów, czyli tak dosyć, dosyć standardowo.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o n-coma, to system, który całkowicie mieści się w kasku i wystaje z niego tylko taki mały element. Natomiast rzeczywiście, Bartek,
To teraz ja kontrargument. Sena niezależny uniwersalny zestaw, który jest tej grubości. Pokaż może tak dla porównania sobie, jaką mam grubość.
jaką masz grubość?
Bo nagle się okazuje, że są bardzo podobne. Jedyne co, w pudełku dalej też jest bateria, której nie będziemy wyciągać, bo jest analogiczna do tej z n-coma, więc jeżeli ktoś będzie odpowiednio uparty, to sobie schowa tą baterię do kasku i zrobi sobie n-coma w niezależnym kasku, jaki będzie chciał.
No nie mogę się nie zgodzić. Wow.
Zapiszcie to pierwszy raz. Dobra.
Więc mamy ekonomiczną, prostą, bo właściwie ekonomia nie miała u nas podstawowego kryterium, tylko funkcjonalność.
Półkę y, taką pomiędzy prostą, tak.
Tak. Moi drodzy, jeśli chcecie mieć system, który jest w miarę prosty, pozwala wam na komunikowanie się maksymalnie z czterema osobami, tak? Bo tutaj chyba ten najbardziej zaawansowany system ma do czterech osób. I nie oczekujecie od tego jakiejś mega super zaawansowanej technologii, a nie chcecie wydać jakiegoś gigantycznego majątku, to mniej więcej te zestawy powinny sprostać waszym oczekiwaniom, a już w następnym odcinku opowiemy wam o systemach bardziej rozbudowanych, które będą miały funkcje, które rzeczywiście trochę przerastają moje kognitywne postrzeganie rzeczywistości. Więc bądźcie czujni, obserwujcie, śledźcie, a może nawet subskrybujcie, polubcie i do zobaczenia następnym razem.